Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem Ci pokazać, jak rozróżnić rydza, żeby nie pomylić z grzybem niejadalnym. Zobaczcie, mamy bardzo podobne grzyby. I z wierzchu powiedziałbym, że jeden i drugi jest rydzem, a jednak nie. Zobaczcie, na tego jest biały, taki siwy, ma jakiś taki mleczny, taką wydzielinę i to jest grzyb niejadalny, wręcz trujący. A rydz, zobaczcie, jest pomarańczowy. Po urwaniu korzonka, zobaczcie, jak wygląda. Taki pomarańczowy, a ten jest całkiem biały. A z wierzchu są po prostu nie do rozróżnienia. Trujący rydz. Pozdrawiam gorąco.